Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim trzecim odcineczku z Fortnite'a. Zobaczymy, co tym razem przyniesie nam nasza przygoda na tej mapie. To jest ta nowa? Nowa czy nie? Nie wiem, dobra, chuj, lecimy.
Słuchaj się mnie, rekrucie, a może przeżyjecie.
Kurwa, mam nadzieję, że tym razem tak szybko nie zginę. Tu jest ziomek, tu jest ziomek, wszędzie są ludzie, no panie. Tutaj też typek, ja pierdolę. Tutaj. Kurwa, a tu. Dobra. Chuj, lecimy tutaj do tego kurwa lodziarza jebanego, czy co to jest? Dajesz na dół. Jest skrzyneczka nawet, zajebiście. Ląduj to, panie, ląduj. Otwieraj to. Dobra, mamy ammo. Dawaj tego Famasa. Co kurwa gościu? Halo? Co się kitrasz kurwa? Co się kitra? Tak ucieka mi wokół. Skurwysyn. Gdzie kurwa, gdzie? Pa jeszcze go nie zajebie, to będzie beka, nie? No ty kurwo jebana. Leżysz, chuju ty. Posrany. Nie buduj mi tu. Dawaj na pistolet. No nie. To się kurwa nagrałem? Też famasem jakiś chuj jebany. Dobra, kurwa, do lobby. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, kurwa, nie ma co się ograniczać. Tutaj sobie tylko czasa odpalę. Halo. Startuj. Dobra, wyposaż. Nie, dzięki, kurwa. Graj. Ciśniesz. Dawaj to. Dobra, coś zmieniłem. Ładuje mi się, ładuje mi się. No i dobra. To ten stoper tak tu napierdala. Nie hałasuj mnie tu. Kurwa, ile się będzie ładować? Dajesz. Zostaw to. Ty kurwo. Na chuj ci to. Ci tym słabszym dojebie. Gnoju. <laughs> Kurwa, syn, jakie skiny mają jebańce.
Którym to się robiło? Halo?
Wybitny admirał, klasa!
O, co to jest? Potrzebne leczenie. Na nogi.
Czy ktoś jeszcze uważa, że to jest niebezpieczne?
O. Chuj, lecimy dalej gdzieś, tak żeby nie tu koło nich. Żeby mnie nie zajebali znowu, kurwa, chcę pograć trochę. Ja pierdolę. Czemu on nie leci? No leć, kurwa, leć. Rozbij się. Tu lecimy, tu lecimy. No, no, opadaj, opadaj, kurwa, na ten dach. Dobra, tu nikogo nie ma. Przetrwam to. Dawaj tu. Co to kurwa jest? Granat, bier. Granaty dobre są. No weź go, kurwa. Muszę zmienić podnoszenie na F, kurwa, bo jestem przyzwyczajony inaczej. Skrzyneczka, ale dawaj shota, bierz shota, bierz shota. Shot dobry jest. Kurwa, gdzie ta skrzynka? Jest, kurwa, dawaj coś dobrego. Twój shot też. To wypierdol. MK jakaś, kurwa, MP5. Dobra, spierdalamy do strefy. Daleko? Daleko nie? Nie, dobra, jeszcze 3 minuty to chuj. Weźmy sobie drzewko. Może coś, kurwa, uda mi się zbudować. Najebmy tego drzewa. Jeb, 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 kurwa. Dobrze idzie, dobrze idzie. <laughs> Dobra, chyba mi starczy, czy nie, kurwa. Idziemy tu. Jeb, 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 jeb toporkami, kurwa. Dawaj tą broń. Biegnie tam ziomeczek, ty. Jeb, kurwa, jeb, jeb, kurwa. Pa jak lecę, kurwa mać. Typy. X-em teraz.
Pff, co ja robię, kurwa? Pojebany, pa. Zabudowałem się do chuja. I co teraz? Kurwa C. Tak mi zbuduj, nie mam, ty. Utknąłem i chuj.
Pora na chowanego!
I co teraz, kurwa? Q. No dobra, a weź mnie to przerób. Zbuduj, obróć, edytuj, G.
Chroń mnie, kierunku!
Edytuj to, kurwa. Tak. G potwierdź, kurwa. Ja nie wiem, o co chodzi. Edytuj. No G, kurwa. Tak, to, to i to. I chuj, takie coś zbuduj. Tutaj też. Hach, i mam zejście, kurwa. Pojebany. A ziomek tam jest, nie? Spierdolił ode mnie. Zobaczył, że buduje i spierdolił. Przestraszył się, ty. Nawet skrzynki, kurwa, nie wziął. Kurwa, bier to. Kucnij tu. Czemu to się nie kuca, kurwa? Trójkę weź. Piątkę. Pierdolnij drina. I bier tą, kurwa, M-kę. I biegniemy za typem, kurwa. O, a tam leci. Jebie was, kurwy, na haksach. Headshot, kurwa, headshot, synu. Co ty chciałeś? Idę was dojebie, nie? A kurwa, a co? A łapcie, kurwa, te granaty, wszyscy tam, chuje. Kurwa, jest ziomeczek, nie? Dopierdalamy go. Pile lutu leży, ty. No, idź, kurwa, aha, kontrolem się kuca, no dobra. Trójeczka. Trójeczka, kurwa, idziemy po typa, idziemy po typa. Tam fioletowa broń leży, ty. Ziomek, halo. On pewnie tym zbudowanym siedzi, ujebany, ty. Dawaj go. Tam jest? Już go nie ma, kurwa. A jest, jest, bo się buduje, skurwiel. A bier to. A nie mogę. Ty chuju, ty posrany. Ty kurwo, ja też umiem. Nie umiem, nie umiem. Kurwa, nie umiem, nie mogę.
Nie umiem, nie mogę, kurwa nie potrafię. Halo? Gdzie on kurwa jest? Gdzie on kurwa jest? A ja tu wejdę i chuj. I mnie kurwa nie znajdzie, nie? Typie! Wypierdalaj! Kurwo ty jebana ty! Żal, kurwa żal. Dobra, dawaj do lobby szybciuteńko, szybciuteńko do lobby, kurwa. Ja nie wiem, jak to się kurwa stało. Ten shotgun był za słaby, kurwa. Tym fioletowym pewnie bym go zajebał. Graj. Co my tu mamy? Dostanę 100, kurwa, tych tutaj walutek, tej walutki tej tutaj. Dawaj, dawaj moją walutę, chuju ty. Zajebista porada. Proszę przeczytać. Przyda się. Dobra. Ładuj ich, kurwa, i lecimy. Dawaj, famasa, famasa, dawaj tu. Ty. No ilu? Jeszcze jednego. No dawaj tego jeszcze jednego i lecimy tym busem. Umieraj, kurwo, ty. O. Fajne to.
Najpierw roboty i dzieci!
Zajebisty skin, ty. Nie mam amunicji. Ty kurwa. Tyryry. W którą stronę? W którą stronę? Pierdolę, tam do lasu lecimy. Skacz. Rozpędzaj się. A pierdolę, a walaj kurwa tutaj ten, tam, tam. Ty kurwo, paj chuj jebany szybciej. Gin kurwo jebana ty. No jaki szmaciarz jebany, podniósł broń szybko kurwa. To jest kurwa nie fair ty. Chuj tak jebany szybko na dół spada, cwel jebany. Ja nie wiem kurwa, czemu on mi tak wolno na dół kurwa leci. Tym jebanym parasolem kurwa. Wkurwia mnie to. Graj. Pierdolony, no.
Ładuj się, kurwa, ładuj się. Pojebane, pojebane. Nie wiem, kurwa, za 50 zł albo za 100 zł mam sobie, kurwa, lepszą parasolkę kupić, żeby, kurwa, szybciej na to się dostawać? Pierdolę, ty. Pojebana ta gra jest. <laughs> No. Dawaj, kurwa. Ile się do chuja wczytywać będzie? No i co? Zacięło się? No, jest. O, jest, kurwa, szalony autobus. No, dawaj. Otwieraj wrota. O ty, kurwa, mogę go rozjebać. Byśmy ni chuja nie polecieli nigdzie, kurwa. I pierdolę od razu. Od razu jebiemy, żeby jak najszybciej na dole być. Puść tą lotnię, kurwa. Puść tą lotnię i pikuj w dół i chuj. Pa, jak tamten napierdalał w dół. Pierdolony. Patrz. Suki jebane, no. Pa, tam jakiś kurwa płonący pedał, no. No nie, no zajebią mnie tu, bo to już widziałem, o, pa, ty biegniesz do budynku i chuj. A to nie jest puk, kurwa, że wezmę patelnię i mu przyjebie i padnie na hita. Spierdalamy stąd. Te kurwa toporki nic nie zadają. Ja pierdolę, tu broni nie ma, nie? Amunicja chociaż. Dawaj mi kurwa giwerę, nie? Bo mnie tu dojebią. Kurwa, chodź tu!
Pora na chowanego!
O.
Jak wygramy, musisz wpaść na moje urodziny.
Gdzieś jest kurwa skrzynka, nie? Muszę ją znaleźć. Chyba na górze. Nie? Na górze nie? A nie, na górze będzie tutaj, o. Kurwa, dawaj tę AWP. No co jest do chuja? Właśnie tu. Nie buduj.
Kurwa. Pierwszota w rękę! Znaczy najpierw się napij. Myk. A tylko 50? Kurwa, chujowo. Dobra, schodzimy stąd. Pa, tu jeszcze gdzieś... Kurwa, jedna jest, bo ją słyszę, sukę jebaną, ty. Otwieraj te wrota. Pa jest, ty. Shot. Shot i jakaś chujnia, ty. Lepszy ten shot, czy nie lepszy shot? Pokaż. Weź go, a chuj, co mi szkodzi. Wychodzimy stąd. Dobra, spierdalam. Tu nikogo chyba nie ma. Dobra, nikogo nie widzę. Lecimy. Biegnij, chłopie. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Kurwa, nie w tą stronę idę, ty. Mogę wsiąść do fury? Nie mogę, kurwa. To czym ja mam się tu poruszać? Czym? Uj, dostałem medal przetrwania i 50 graczy. Aha, czyli jak przykampię się, kurwa, do samego końca, to dostanę medale, kurwa. Zajebiście. Kurwa, trochę tych drzew bym pozbierał, bo coś tam mi wychodziło, te budowanie jebane. Dawaj te drzewo. No, kurwa mać, no lekki pagórek jest do chuja, ty. Ja pierdolę. Pierdol. Co to kurwa było, ty? Dobra. Jebiemy go, kurwa, panie. Dawaj te drewieno. Dobra, jeszcze jedno pierdolne i mi wystarczy. Dobra, nikt mnie kurwa nie goni. Tu czysto. Jestem w strefie. Dobra, jestem w strefie. Co tu jest, kurwa? MP5. Pewnie, że kurwa weź niebieską niż nosić złom mam. Pierdo. <gasps> Wypierdoliłeś, co wypierdoliłeś? Tego shota jednego wypierdol, synu.
Admirał Klaksa!
O. Daj to AWP.
Tu nikogo nie widzę, ty. Mogę to użyć? Nie. Halo! Ludzie! Czemu on tak... Co on tak, kurwa, skacze, jakby ciała nie mógł? Pa, za wupą, ciężka, ty. Będzie zdziwko. Hehehe. Zdziwko, dziwko. Że chłopcio za skałą stał, kurwa. A, kurwa, skrzyneczkę. Ja biorę tego poisona, kurwa, jest tu pierdolne. Gul, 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 gul. Dobra, AWP. Skąd, kurwa, zawsze czego nie widziałem, ty? Dobra, w strefie jestem cały czas, to zajebiście. Tylko żeby żadna kurwa znowu... Co ta piłka poleciała, ty? Wyjebałem MP5? No. Dlaczego? Podnieś to, to dobre było.
Tutaj!
Zamknij mordę, Claptrap, kurwa, gdzie krzyczysz? Nie tutaj. Dobra. Spadochronu chyba drugi raz, kurwa, nie otworzę. Zjedziesz! Dobra, biegniemy, kurwa, nie będę przecież tu kampił cały czas. Tyle wygrać, kurwa. Trzy skrzynki. Jeb, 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 jeb. A jest pota, ty. Co by tu wypierdoli? Wypierdol te apteczki, kurwa. Dobra, dobra, dobra. Biegniemy, kurwa, dalej. Co za grzyby? Nie mogę, ty. Muchomory jakieś. Kurwa, pokaż mi tą mapę. A zmniejsza się już, to zajebiście, kurwa, jeszcze to wygram. Ilu zostało? 30. Wygram to, nie ma kurwa opcji, żebym tego nie wygrał. Kucnij, rozejrzyj się, synek. Pak biegnie. Pa, chyba mnie nie widział, nie? Albo?
Gdzie ta kurwa poleciała? Ty? Ty ziomek, gdzie jesteś? Nie, to strach, dobra. Pewnie się w tym kurwa sianie skitro. Chuj jebany. Kurwa, i masz za swoje pedale. To zbuduj, kurwa. I teraz Hubert wchodzi tu, kurwa, buduje 4 ściany, kurwa. Podłogę. X-em. Kurwa, ściany zetką. Pojebany. I kurwa fałką dach. I piąteczka, kurwa. Kurwa, gościu. I piąteczka, bo tu kurwa ktoś się już pruje do mnie. G. G.
Chroń mnie, Gierku!
G. No miało się usunąć. Kurwa, jak usunąć? No i co? I G potwierdź. Gitara? Jest tu typ, nie? Słyszę go. Wypierdalać luje. Do strefy mam daleko? No kurwa ty. Gdzie jest ten kondon? Kurwa, oddaj to, oddaj to! Biegniemy, kurwa, dwóch zajebałem, jestem w szoku, nie? Dawaj, kurwa, bo się będzie zmniejszać i mnie zajebie, wstawaj, a nie kurwa kucasz, kondonie jebany ty. No jak tu ciemno, fajnie tak. Nie leczy się z czasem? A, musiał się uleczyć. Apteczki wyjebałem, na rzecz, kurwa, oczywiście. Ekwipunek za mały jakiś taki. Klaptrap powinieneś trzymać w łapach to, kurwa. Dla mnie. <clears throat> Dobra, chuj, dobiegnę raczej. Kurwa. Ale ładnie się obróciłem z tą snajperką. Banie mu wyjebałem. Tu kurwa ktoś już był. Pamiętajcie, jak kurwa zaczną do mnie strzelać Z, kurwa ścianę kładę, no. Trzeba się nauczyć. Ja się naumiem, kurwa, będę najlepszy. Nikt mnie nie goni, kurwa? Nie, dobra. No i jestem w strefie, no i elegancko. Tu już kucnij, kurwa, tu już jestem bezpieczny, ty kucnij. Do AWP mam tylko 4 pociski. Do shota. Bier to.
Dobra, pokaż mi ta AWP. Może kogoś jebnę, kurwa, z daleka. Nikt nie biegnie? A nie, tu zaraz strefa dojedzie, dobra. Poczekam, aż dojedzie. Kurwa, zapominam, że to nie jak w PUBG, tylko wystarczy kliknąć, kurwa, i ten, tylko to trzeba przytrzymać. Headshot, synu, kurwa, z kim ty rozmawiasz? Panie, pak się posypało, pak się posypało. Do kogo ty tam prułeś? Pokaż mi. Strefa cię dojebie. No może się nie dojebie. Słyszę cię, kurwo. Gdzie jesteś? <laughs> Kurwy jebane. Ja pierdolę, ten tak długo, kurwa, ładuje ten shot. Ty, ale dobrze było, dobrze było, kurwa, już tak daleko zaszedłem. Dobra, wróć do lobby. To chyba ostatni meczyk był, moi drodzy. Ale zobaczymy, czy odblokowałem te, kurwa, 100 tych punktów. Mam nadzieję, że tak. Kurwa, no szkoda, że tej suki nie trafiłem, bo ta suka przyszła, co mi mnie zabiła tam, co celowałem. Ty dostałem chyba, nie? Rozwiń misję. Nie? Nie? Wyzwania, nie? No nie mam punkcików. Halo? Kurwa? Gdzie są moje pieniądze? Ty, no żal, o co tu chodzi, ty? Zamknij. Zamknij. Dobra, moi drodzy, bo to chyba... To można odblokować 4 nagrody. No kurwa, odblokuj. Aha, muszę kupić, kurwa. 39, 38 zł. Dobra, zastanowię się nad tym. Może kupię? Ale kurwy dziady. Nie ma nic za darmo, nie? Jebaniutcy. Dobra, moi drodzy. W tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę lepiej mi poszło niż w ostatnich. Coraz bardziej mniejszy nowicjusz ze mnie. Więc mam nadzieję, że jak już będzie tak 50%, bo odcinki będą się tak nazywać, będzie coraz mniej będę schodził. Będzie około 100 odcinków, mam nadzieję, nagrać z tego.
Więc teraz będzie 97% nowicjusz, więc dobra, lecimy. Koło 50 już powinienem napierdalać jak szalony. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, cześć i zostawcie tam suba, lajka, nie wiem, czy jesteście nowi, czy nie. Więc na razie.